Witam wszystkich widzów na moim kanale, w następnym odcinku z Robloxa. W dzisiejszym odcinku pokażę wam taką grę, w którym <clears throat> chodzi o to, że niby wybierasz sobie jakiś dom i nim próbujesz przetrwać. Tutaj w tą grę trochę grałem, więc mam 4 winy, ale na sam start, widzowie, weźmiemy o taką willę. Okej. Okay. I oj, coś tutaj włączamy YouTube. Dobrze. Tutaj patrzę sobie z daleka na to. Przypominam o subskrypcji i łapeczce. To nieźle, no, nie zobaczę. Naprawdę tylko siedzę na jakiejś małej części kanapy. Nie, ale jadę, widzę. A dobra, już wypadłem z tego. Ja, może mi się uda. No to nie udało mi się. Ale kto wie, nadal żyję. To może zrobię. Albo i nie, ale ja żyję jakoś. Nie wiem jak. Ja się rozpadłem na kawałki, ja żyję. Dobra, teraz już na pewno zginąłem. Tylko moje spodnie. No widzowie, zginąłem. To było bardzo dziwne. Akurat to był dom za jednego wina. Tutaj macie też jakieś to darmowe, albo dołączyć do grupy, akurat nie jestem w grupie, więc tego domu to jest jakieś domy za 2 winy. Weźmy na przykład domek z Minecrafta. A jeszcze dla tych widzów, co jeszcze nie oglądali filmu Ogromny Niefart Minecraft, to zachęcam do oglądania, bo powiem, że to jest mój najpopularniejszy film, więc widzę, że wam się podoba Ogromny Niefart Minecraft, więc jeśli jakaś osoba tutaj ogląda ten film, jeszcze nie obejrzała tamtego, to polecam bardzo. Dlaczego to tak jest takie niewidzialne, jak się na to najeździ, to ja nie wiem, ale teraz może dam pierwszoosobowy. Widzowie, czemu jak z pierwszej osoby dobrze sobie radzić? Widzowie, spadamy!
Ajajaj. To wygląda stąd, byśmy dalej lecieli. Dobrze, widzowie. No widać, te domy nie są jakieś mega dobre, więc każdy dom jest dobry, więc to nie jest jakieś wymagane. Tutaj niestety za... O, ja przypadek wszedłem na następny floor. Nie. Dobra, weźmiemy McDonalda. Widzowie. Dlaczego M spadł? Już się rozwalił ten McDonald. No serio, bo ja nie mogę się. No. No ten McDonald od razu już ma zniszczenia. O, lecą zniszczenia stąd McDonalda. Z tego domu też lecą, no. Widać, że nie każdy dom w tej grze jest dobry. I oczywiście, jak weźmiecie jakiś dom i kilka razy z rzędu nim wygracie, to nie oznacza, że on zawsze będzie wygrywał, bo ja już w tej grze tak miałem raz. Gotowe? No, ale żyje, ale żyje, ale żyje. Nie, ja już zginąłem, widzowie. Chyba że to zniknie. Dobra, zginąłem. No to widzowie. Ale zrodziłem się teraz. Weźmiemy sobie następny domek. Za jednego wina. Są darmowe. To sobie to taki. To jest chyba najbardziej. Który to jest ten dom. Tu w tym to mogą być tylko dwie osoby. Więc jak, jeśli ktoś jest ciekaw. To widać. To naprawdę jest słabe. Jak ktoś tym przetrwał, no to naprawdę musi być to dobre. To też zależy oczywiście od farta. Jeśli przetrwacie. Albo też od skilla możecie też wyskoczyć i samemu jechać. Tak większą część przejechać i tam później wyskoczyć też. Dobra. Widzowie, ja chyba wyskoczę zaraz. A jak to wygląda w pierwszej? Nie, ROBLOX. Nie. Nie z pierwszej.
Jak ja to przetrwam? To ja to przetrwam. No nie znaczy, że ja w domu takim. Nie mówcie, że ja w tym przetrwam. Widzowie, ja w tym przetrwam? Tak, ja w tym przetrwam, widzowie. Ale jak? Ja się czegoś takiego nie spodziewałem. Jak to wygląda dziwnie. Jest. O nie, ktoś mnie farco, bo one się zaklinały pewnie w środku domu. Dobrze, o widzowie, jeszcze od razu mówię, akurat te kolory nic nie robią, chyba że to zmienili, sprawdzę, że to naprawili. No, a, to! Okej. Zmienia ci, no to, dobra, nie wiem, niebieski. Tutaj mamy bardzo pomocną rzecz. I jak zginiecie, to tego nie tracicie, tylko jak wyjdziecie z gry, to dopiero tracicie. Więc tak działa. Więc nie martwcie się o zginięcie, jak macie to. Widzowie, teraz weźmiemy sobie to za 2 win. Jeśli to bierzecie, to moim zdaniem najlepiej jest wchodzić tu. O. Będę tak, dobra, już niech tutaj będę. Więc zawsze jak ja jadę pojazdem i mam te sprężyny, to chociaż jedną mam w ręce. Tak jest w sumie bezpiecznie bardzo. No co to? Widzowie, co to było? To pewnie z któregoś innego floru. Ja. Dobra. Sobie. Ja nie wiem. Ale ja chyba to przetrwam. Widzowie, będzie drugi win z rzędu. Ja powiem, że drugie podejście na razie jest bardzo dobre. Jest bardzo dobre drugie podejście. Na razie są same winy. Jak to wygląda z pierwsza? Jak dziwnie. Jak też, dobra. Trzeba zawsze wyskakiwać, jak jest się tu, bo to musi się... Nie! Widzowie, nie mówcie. Nie mówcie. To... No to naprawdę. Naprawdę. Ta gra musiała mi to zrobić. To musiała, no nie.
Czyli to ja to pobiegnę sobie do... Nie, nie chcę. Nie, no i przez... To zrespię sobie. Okej, fajny ten. Dobra, w sumie siądę sobie tu. Dobrze, widzowie, jest. I tutaj oczywiście są wyższe piętra, ale chciałem tak na szybko, żebym w trakcie nie siadał. Bo wtedy mogę wypaść, jak w trakcie będę siadał. A tu może na łóżkach, dobra, trudno. Jeszcze raz nie mogę. No ten dom, czy dom się rozwala, to widać. To cztery winy są takie rozwalające. Sobie. Skakuję. Co ja? Gdzie ja? To pewnie inny floor. Widzowie? Co to jest to za... Aj, dobra. Gdyby niestety nie udało się. Znowu idziemy do pierwszego wina. Dobrze. To jest one win. O. Fajne miejsce, bo powiem, że ja nie wiem, ale chyba w sumie to jechałem jeden raz, ale tylko jeden raz tym jechałem. Przy okazji drugi raz będę tym jechał. Oj, o, już odpadła część. Niestety. Dobrze, zjeżdżamy na dół, widzowie. Widzowie. Nie wiem, czy tu przetrwamy. Wezmę sobie czerwoną sprężynę. Szelki. Nie no, chyba przetrwamy. Będzie chyba drugi win. Jestem gotów do wyskoku. To jestem gotów do wyskoku. Nie no! Musi być tak, widzowie. O!
Jestem. Dobra, tutaj już mam. Dobrze. Mamy następnego wina. Nie chcę. To mi to ciągle wskakuje, widzowie. Teraz za dwa winy. Dom taki zniszczony. To bardzo zniszczony. Może. Czy on jest? O ja! W ostatniej chwili usiadłem, widzowie. Tak to bym wypadł. Widzowie. Ten dom nie trzyma się dobrze. Po prostu, o ja. Ja zaraz wypadnę. Widzowie. Ej. Przetrwamy, nie? Nie no, nie przetrwamy. Widzowie, tego nie przetrwamy tego, widzowie. A jeszcze przy okazji dla tych, co się ciekawią, ile mam winów, to mam 9. To tam mogę jeszcze iść do następnego za 8 winów, ale już nie zdążymy w tym odcinku tego zrobić, więc do widzenia i bye bye.